24 pytania. Rozmowa poranka.
A kolejnym gościem poranka senator Kazimierz Michał Ujazdowski, senator Koła Senatorów Koalicja Polska PSL. Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie senatorze, minister gospodarki Niemiec Robert Habeck z partii Zielonych planuje zwiększenie energii elektrycznej opartej na węglu. Komentuje to tak: to gorzkie, ale nieuniknione i chce jeszcze zwiększyć ten udział energii opartej na węglu jeszcze przed nowym sezonem grzewczym, czyli przed jesienią tegoroczną. Czy w takim razie z kolei ma odchodzić od energii pozyskiwanej z źródeł konwencjonalnych? Są jakieś znowu dwie prędkości w Unii Europejskiej?
Przypuszczam, że Niemcy po prostu ratują się z własnych błędów, no, polegających na likwidacji energii atomowej, tak? Ale nasz udział jeszcze w energetyce węglowej jest bardzo duży i nie wygasi z miesiąca na miesiąc ani w najbliższych latach. Mamy prawo także używać węgla przez najbliższe lata. No tę decyzję Niemiec traktuję jako ratunkową, bo są dwie rzeczy na raz, tak? Stawka na energię odnawialną. Niemcy zlikwidowali atom, no, popełnili ciężkie, ciężkie błędy w sytuacji, w której trzeba nakładać sankcje na Rosję, ale my powinniśmy zadbać o własną ścieżkę dochodzenia do gospodarki odpowiedniej, do ochrony klimatu i mamy jeszcze przez pewien czas używać energii węglowej.
Pan senator mówi o nastąpi z dnia na dzień czy z miesiąca na miesiąc, no ale my pamiętamy, co się działo z elektrownią i z kopalnią w Turowie. No właściwie miała być wyłączona z jednej sędzi z dnia na dzień.
Ale kopalnia w Turowie to nie jest efekt konfliktu z Niemcami, z Unią Europejską, tylko konfliktu polsko-czeskiego. On się chwali znakomitymi stosunkami w regionie. Czesi nas ostrzegali o tym od paru lat. Także wtedy, kiedy pani premier Szydło sprawowała rządu, to jest zupełnie inna kwestia. Nie można mieszać,
Tylko ja pytam, panie senatorze, tak, okej, tylko ja pytam w szerszym kontekście, czy to nie jest tak, że powinniśmy wobec tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, wobec tej wojny, wobec tych szantaży energetycznych, którymi Rosja się posługuje i to zresztą nie jest żadna nowina, no odejść może od tego i systemu ETS, handlu emisjami, handlu właściwie powietrzem i odejść od tych wszystkich założeń tego Green Deal, tego Zielonego Ładu, który na nas wymusza no dosyć jednak odchodzenie od energii konwencjonalnej.
nie można mieszać jednego. Na razie to my i jeszcze przez długie miesiące poprzedzające wojnę, a myślę, że także w czasie wojny, importowaliśmy węgiel z Rosji. Także to faktów. Nie chodzi o to, żeby zerwać z Unią Europejską. To byłoby działanie kompletnie nieprzytomne i nieracjonalne. Proszę zauważyć, że nie chce tego naszych sojuszników. Bylibyśmy jedynym krajem w Europie, który by tak postąpił. Nie chcą tego ani państwa,
Ale ja nie powiedziałem o tym, żeby zrywać Europejską. Ja powiedziałem, żeby reformować Unię Europejską.
ani państwa bałtyckie, ani Rumunia. Ja jestem absolutnie za tym, żeby prowadzić politykę obecności w Unii i bardzo mocnego dbania o własne interesy, ale to trzeba przestawić wektory tej polityki, bo dla rządu Mateusza Morawieckiego najważniejszą kwestią było zakończenie bezsensownego sporu o praworządność. Bezsensownego, bo w Polsce nie dokonano żadnej reformy sądowej na korzyść obywatela. A wszystko inne odpuszczono. Odpuszczono kamienie milowe, odpuszczono treść Krajowego Planu Odbudowy, odpuszczono
Ale o kamieniach milowych, panie senatorze, to się dowiedzieliśmy w ostatnich tygodniach.
no, dlatego, bo rząd ukrywał, bo Mateusz Morawiecki ukrywał realną treść tego, co jest Unią Europejską.
Albo Komisja Europejska raczej.
Dlatego nie. Ukrywał, bo rząd miał dokument, który mógł pokazać parlamentowi i opinii publicznej. Ukrywał nawet przed własnymi ministrami, którzy <clears throat> teraz popadają w konflikt z premierem. Ale strategia była rzeczywiście absolutnie błędna. My powinniśmy być mocno w Unii Europejskiej, zakotwiczyć w Europejskiej i dbać tam o swoje interesy, także o własną ścieżkę realizacji polityki klimatycznej. Ale to tego rząd nie robił. Rząd toczy rząd toczy,
Czyli pan senator uważa, że niezależnie, panie senatorze, czyli niezależnie od tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, powoli wygaszać, chodzić się od węgla brunatnego, węgla kamiennego.
ale nie powiedziałem tego.
No tak, ale taki jest diktum Unii Europejskiej.
Powiedziałem tego, że Polska w Polsce nie takie jest diktum Unii Europejskiej, ale nie jest takie, nie ma takiego Unii Europejskiej.
No panie senatorze. Do którego roku mamy zamknąć, odejść od energii konwencjonalnej?
Na razie nie ma takiego diktum Unii Europejskiej. Ja poza tym proszę kierować te pytania do premiera Morawieckiego, bo on się na to wszystko zgodził.
2049 rok.
Ja powiadam, to jest polityka błędna, bo powinniśmy być bardziej pilnować swojego interesu, zadbać o ścieżkę dojścia do gospodarki odpowiadającej rygorom ochrony klimatu, ale tego nie robimy, bo rząd toczy bezsensowny, polegający na wspieraniu destrukcyjnych działań pana ministra Ziobry, a resztę spraw kluczowych dla polskich podatników, dla polskich przedsiębiorców i dla polskiej gospodarki odpuszcza. I to jest kluczowy błąd polityki Morawieckiego.
Panie senatorze, to inny temat. Czy pan by się zgodził z taką opinią, zacytuję, ten rząd myśli w kategoriach Messnera, stawia na majestatyczne przekopy, te pieniądze to zmarnowane pieniądze, to skaleczona polska przyroda, koniec cytatu. To oczywiście kontekst przekopu wiślanej.
Jestem zwolennikiem odważnych inwestycji, byleby one były realizowane, wie pan, bo byle byłyby skutecznie zrealizowane.
No przekop został zrealizowany.
Także ja nie krytykuję rządu za śmiałe decyzje, szczególnie wtedy, kiedy są realizowane. Natomiast obawiam się, że centralny port komunikacyjny nie będzie zrealizowany. Tam już jest któryś szef, ale
Ale ja pytam o przekop, bo to jest opinia, którą zacytowałem dla naszych słuchaczy, tylko wyjaśnię, to jest opinia Szymona Hołowni. Rozumiem, że pan by się pod taką opinią nie podpisał. To jest opinia z maja 2020 roku, co prawda, no ale jednak wygłoszona.
nie podpisałbym się, dlatego że nigdy się nie wypowiadałem krytycznie o tym przedsięwzięciu. I powtarzam raz jeszcze, no rząd ma pełne prawo, a nawet powinien za śmiałe inwestycje, które są realizowane.
A wyobraża pan sobie w takim razie...
Nie wiem, dlaczego akurat pan pyta o...
Pytam dlatego, wie pan, bo jest kreślona taka perspektywa, że Koalicja Polska miałaby właśnie z ruchem Szymona Hołowni pójść razem do wyborów. I chciałem pana zapytać, czy z politykiem, z którym pan się tak dramatycznie nie zgadza, czy by pan poszedł?
Proszę pana, nie ma żadnego dramatycznej różnicy między Koalicją Polską a Szymonem Hołownią. Dramatyczne różnice to ja widzę między ministrami rządu Prawa i Sprawiedliwości, bo
Ja wiem, że pan woli o rządzie rozmawiać, ale jednak...
skoro to 3 dni minister Ziobro obraża ministra premiera Morawieckiego, to może pan się by tym zajął.
No ale ja teraz rozmawiam z politykiem opozycji, to trudno, żebym o rządzie rozmawiał. Rozmawiam o opozycji i pytam, czy pan widziałby taką koalicję z ruchem Szymona Hołowni?
Bo to jest, ale niech pan mnie nie przerywa, bo to jest super szkodliwe z punktu widzenia interesu narodowego. Kłótnia między ministrami jest szalenie szkodliwa.
Dobrze, panie senatorze, to okej, to już tę opinię pan wygłosił. To jeszcze na koniec naszej rozmowy jeden wątek. Jak pan patrzy na tą wizytę kanclerza Scholza, prezydenta Macrona, premiera Draghiego w Kijowie? Czy pan nie obawia się, że tam no, mogły być takie rozmowy toczone w kontekście tego, żeby tej Rosji nie wyizolować? Takie opinie się pojawiają także w zachodnich mediach, na przykład The Guardian pisze o tym, no zmienił trochę już retorykę i pisze o tym, żeby jednak no, ten głos Rosji uwzględnić.
Po pierwsze, kluczowe będzie stanowisko i determinacja Amerykanów. Mam nadzieję, że prezydent Biden nie zmieni swojej polityki, że ona będzie do końca twarda. To jest kluczowy czynnik. Po drugie, no, w interesie Ukrainy, Polski, naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa Europy Wschodniej jest to, żeby przekonać całą Europę, całą Unię Europejską do naszego stanowiska. Ryzyko pobłażliwości wobec Rosji istnieje. No ale od tego mamy politykę polską, żeby to ryzyko minimalizować.
Ryzyko minimalizować, tylko że jest problem, że tutaj Zachód nie mówi jednym głosem.
To jest nasze zadanie.
Jest właściwie dosyć dramatyczna rozbieżność.
Proszę pana, nikt nie mówi w takich sprawach jednym głosem. Najbliższy sojusznik PiSu, Węgry, wspierają Putina najintensywniej jak mogą.
Najbliższym sojusznikiem w tej chwili Polski Zjednoczone, a nie Węgry.
Więc no, tak, ale jeszcze parę miesięcy temu były Węgry. Świat, w którym wszyscy nas popierają, idealnie nie istnieje. Zadaniem odpowiedzialnej polityki polskiej jest to, by zadbać o maksymalne poparcie dla bezpieczeństwa naszego regionu i otwartość wobec Rosji. Więc ta wizyta jest czymś, czego należy się cieszyć, tak jak z wizyty szefowej Komisji Europejskiej w Kijowie, bo to oznacza, że jest więcej determinacji niż pobłażliwości.
Ale to nie jest gra pozorów ze strony Niemiec. Jeszcze jedno pytanie, ponieważ na przykład profesor Bogdan Musiał, znawca stosunków rosyjsko-niemieckich i także człowiek, który mieszka po prostu w Niemczech i śledzi to, co się dzieje także w Niemczech z bezpośredniej bliskości, mówi o tym, że w niemieckich firmach zbrojeniowych na składach są gotowe czołgi decyzji politycznej z Urzędu Kanclerskiego, żeby je wysłać na Ukrainę.
Tak, no Niemcy popełniają w tej sprawie zasadnicze błędy, tak, ale są w mniejszości w Europie. Są w mniejszości w Europie i co więcej, społeczeństwo niemieckie jest za twardą wobec Rosji, tak.
No i oby to społeczeństwo wymusiło też korektę tej polityki.
Ale proszę sobie, ale pomyślenie, ale ważne jest nasz interes, interes Rzeczypospolitej. W długim terminie, w perspektywie kilkunastu lat, on nie jest do zagwarantowania wyłącznie w oparciu o sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Proszę zauważyć, jaką politykę prowadzą ludzie, znaczy państwa, które są zagrożeni przez Rosję, państwa bałtyckie czy Rumunia. To jest stawka na to, żeby połączyć sojusz ze Stanami Zjednoczonymi ze współpracą, z dobrą współpracą z całą Unią Europejską. Więc radziłbym nie eksponować różnic, narażania się poczucia wyższości, nie ogłaszać, że Zachód ginie, tylko nastawić się na to, Polska miała sojusz z Ameryką, zakotwiczenie w Stanach Zjednoczonych i jak najlepsze relacje z Unią Europejską.
Tak by było oczywiście najlepiej. Bardzo dziękuję.
I tak tego chcą Ukraińcy.
Pytanie, czy to jest realne? Senator Michał Ujazdowski, Koło Senatorów Koalicja Polska PSL był gościem poranka w Polskim Radiu 24.
Dobrego dnia, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.